Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Powiedz cześć, kochani.
Cześć.
Kochani.
Hi.
<laughs> Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy testować kosmetyki, które zamówiłam z Avon w ostatnim moim zamówieniu, czyli w zamówieniu z katalogu numer sześć, o ile dobrze pamiętam.
Hi. Na, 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 na.
I będą to trzy kosmetyki kolorowe, z których postaram się oczywiście przy użyciu też kilku innych, ale postaram się stworzyć z tego jakiś tam makijaż, czy jakiś tam, wiecie, look. I oczywiście będziemy testować krem z filtrem Anew Solar Advance. Jeżeli oglądaliście moje zamówienie, to wiecie, to jest filtr pięćdziesiąt i on jest bardzo podobny, w, to znaczy on ma, on, on ma kolor, więc powiedziałabym, że jest coś w stylu takiego kremu koloryzującego, po prostu z dużym, z dużym filtrem.
S S
On ma być ultramatujący, czyli bardzo, bardzo matujący, przeciwstarzeniowy i jak już powiedziałam, z filtrem pięćdziesiątką, czyli ma ochronę przeciwsłoneczną w postaci filtra pięćdziesiątki. Jest wolny od wszelkich olejów, czyli nie zawiera olejów w składzie. Posiada filtry U V A i U V B. No i ma kolor. Niestety ja nie wiedziałam podczas zamawiania, że jest on dostępny tylko i wyłącznie w jednym kolorze, który jest
I shall be thirsty. I shall just I shall be thirsty.
dość ciemny.
I shall
Nazywa się Medium Beige. Um, I tak, na pewno będzie dla mnie za ciemny. Próbowałam go troszeczkę na, na dłoni, na wierzchu dłoni i
Ready, steady,
no. Aczkolwiek um, w momencie, w którym on delikatnie wsiąka w skórę, ten kolor się rozjaśnia.
go. Oh, lipstick. Ready, steady,
Ja mam go nadzieję przypudrować dość jasnym pudrem czy pudrem, tym podkładem mineralnym z Marka, który mam w bardzo, bardzo jasnym kolorze.
one, down. A bus.
No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, kochani. Jeżeli... <laughs> Dziękuję, przygotowałam sobie tutaj um, chusteczkę do wytarcia ręki w razie czego. Więc kochani, jeżeli jesteście zainteresowani um, tym testem, dziękuję kochanie, um, to serdecznie zapraszam, bardzo Was przepraszam za... Kotku, bardzo Was przepraszam za zmiany światła i tak dalej. E, <laughs> Chyba będę musiała sobie drugą e, chusteczkę przynieść. Dziękuję. Aha. Tak nosek wycierasz? Okej. Okay. Um, tak, przyniosę sobie nową chusteczkę. Um, I więc, kochani, jeżeli będziecie widzieli, że robię się jaśniejsza, ciemniejsza, to dlatego, że niestety, ale dzisiaj pogoda jest strasznie dziwna, słońce wychodzi i zachodzi i teraz mam wrażenie, że w ogóle się ciemna zrobiłam. Mam nadzieję, że będziecie widzieli to, co macie widzieć, bo jest, jest środek dnia i kiedy wychodzi słońce, to jest bardzo jasno. Natomiast kiedy słońce zachodzi, ponieważ chmury są takie dość gęste, robi się dość ciemno, aczkolwiek, tak jak mówię, mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
Let go. Oh, Mister
Także odstawiamy tego młodzieńca i bierzemy się do testów.
Huh.
I tak, kochani, jestem już z powrotem. To światło mnie po prostu dzisiaj doprowadzi do szewskiej pasji. Um, mam nadzieję, że nie będzie Wam zbyt ciemno, kochani. Zaczynajmy od, zaczniemy od kremu. Oczywiście. Um, dalej będziemy też testować. Dajcie mi go tylko wy, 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 wyjąć. Dalej będziemy testować też um, róż z Marka, który mam w kolorze Cheeky Melba um, i pomadkę z Avon True Colors w kolorze Pout. Także zobaczymy, czy coś nam się uda z tego zrobić. E, więc tak wygląda tubka kremu, pięćdziesiąt mililitrów, o ile, e, tak, pięćdziesiąt mililitrów, czyli tak przyzwoicie nieco więcej niż podkładu, bo chyba podkładu tradycyjnie jest trzydzieści. I zobaczmy najpierw na mm, wierzchu dłoni, jak konsystencja ma dość przyjemną, nie jest zbyt, zbyt e, rzadka, ale tak jak już widzicie, kolor zdecydowanie różni się. Co prawda moja e, twarz jest ciemniejsza niż e, wierzch mojej, e, mojej dłoni, więc może nie będzie tak źle. No ale zobaczmy. Rozprowadza się całkiem przyjemnie. Mam takie wrażenie, że ma taką lekko jakby musową konsystencję. Pachnie kwiatowo, ale tak słodko-kwiatowo. Pachnie trochę dziwnie. Jak perfumy starszej pani. <laughs> Tak, tak bym to opisała. Zobaczymy, czy ten zapach będzie jakiś taki nachalny, jak się go um, nałoży. I teraz tak. Boże, ja nie wiem, czy wy w, ty, w tym świetle będziecie cokolwiek widzieli, ale chyba widać, znaczy na mojej dłoni odcina się dość znacznie.
I um, tak jak widzicie, ale tak jak mówiłam, moja um, e, ręka ogólnie e, jest nieco jaśniejsza niż moja twarz.
Um,
Um, więc zobaczymy, jak to się będzie na twarzy e, rozkładało. E, póki co nie ma żadnego uczucia lepkiego na mojej ręce. On bardzo szybko się wchłonął, więc myślę, że trzeba będzie z nim dość szybko pracować, żeby nie porobić plam i żeby się nie, nie rozłożył nierównomiernie. No i zobaczmy. Ja myślę sobie, że będę go tak nakładać,
one down,
wiecie, tak po trochu. Takich
upper crust, upper, upper,
nie od razu na całą twarz, bo nie będę w stanie go, bo mówię, on bardzo szybko wchłania się, więc nie chcę, żeby...
upper, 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 upper crust, upper crust. No,
Um, czyli mamy go tutaj. E, nie wiem, czy jesteście w tym świetle w stanie zobaczyć,
no, no, no.
jaka jest różnica. Mam nadzieję, że jesteście.
Three, three, three,
I tak jak mówię, trzeba z nim naprawdę bardzo szybko.
two,
Nie pamiętam, miałam w zeszłym roku e, krem
baby, daddy, in the house, the house,
z filtrem,
up.
bez, bez koloru, taki zwykły krem z filtrem, biały, ale on się tak szybko nie wchłaniał. Jego trzeba było tak no dość, dość długo, że tak powiem, rozsmarowywać, żeby on się w końcu wchłonął. Taki był dość gęsty. Ten jest zdecydowanie lepszy pod tym względem, natomiast
Wow.
teraz tak, ponieważ to jest krem z filtrem, należy to też nałożyć na szyję i dekolt. Ja go tylko nałożę w tym momencie tutaj pod, na podbródek i odrobinkę na szyję, bo nie chcę, mam biały sweter, nie chcę, żeby um, zafarbował. Ok, to tak prezentuje się po nałożeniu na całą um, twarz. Powiem tak, nie jest to najbardziej równomierny produkt.
Oh.
Um, on ma być super matujący, a ja
I'm sorry.
No nie widzę, żeby on był super matujący. Możecie na pewno, nawet w tym świetle, zauważyć, że moja cera nie jest typowo matowa, matowa. Powiedziałabym, że to jest raczej taka satyna w tym momencie. Natomiast um, no nie wiem, jak, jak to się będzie potem miało um, w ciągu dnia.
Right out.
Ale póki co tak to właśnie wygląda.
Wow.
Um, jeśli chodzi o kolor, to nie jest najgorszy. Co prawda nie jest, jest ciemniejszy niż moja karnacja. Myślałam, że będę super pomarańczowa. Nie wiem, jak to wygląda w kamerze, bo tak jak mówię. Natomiast um, tragedii nie ma. I teraz tak. Nie jest to z pewnością wykończenie matowe. Z tym to się nie zgodzę. Mat to nie jest. Trochę jestem zawiedziona, bo tak jak mówię, ten krem nie był tani, a właśnie zamówiłam go. To był główny powód, dla którego go zamówiłam. To, że miał być matowy. No ale cóż, takie życie.
Well, we have
Teraz tak.
day, Kitty.
<clears throat> Nałożę na niego ten mineralny podkład z Marka, który Wam już pokazywałam. Ja go mam w kolorze Porcelain Doll. On jest dość jasny, więc myślę, że tutaj dość dobrze się wszystko rozłoży. I teraz tak. Teraz po nałożeniu tego podkładu mineralnego, który jest dużo jaśniejszy, nie widać jakoś specjalnej różnicy, więc nałóżmy resztę makijażu i zaraz będziemy testować dwa pozostałe produkty. Zostańcie ze mną. Ok, kochani, i tak wygląda, no jeszcze nieskończony makijaż, ale z całą resztą, którą powinnam mieć na twarzy. I wychodzi znowu słońce. Um, więc póki co tak to wygląda. I już teraz mogę Wam powiedzieć, że um, A, a. Ten krem nie jest dla mnie. Nie dla mojej skóry. Już teraz mam wrażenie, że jest bardzo tłusta. To jest takie dziwne uczucie, bo on nie jest lepki ani nic takiego. I tutaj na mojej ręce ten, który roztarłam, tą próbkę, kompletnie, słuchajcie, wsiąkła w, w skórę i, i niby jest w porządku, ale na mojej twarzy, nie wiem, czy to jest mieszanka tego kremu z tym podkładem mineralnym, bo ten podkład mineralny, on ma takie dość, ja mam wrażenie, że on jest taki dość wilgotny. Nie wiem, czy wiecie, dlatego ja go na przykład nie mogę stosować tak, jak chciałam na, wiecie, na gołą skórę, że tak powiem, bo po prostu on mi bardzo przetłuszcza cerę. Nie wiem, co jest w jego składzie, ale on tak moją cerę to tak konkretnie nawilża, że aż po prostu za bardzo. Także nie, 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 nie lubię tego uczucia. Po prostu bardzo. Przejdźmy do um, różu, ponieważ różu na policzkach nie miałam, mam tylko troszeczkę um, bronzera, którego chyba nawet aż tak dobrze nie widać. Um, I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Um, to jest Cheeky Melba. Ona wygląda, jakby taki miała taki delikatny, satynowy połysk. Tego chyba nie będzie widać w kamerze, ale no zobaczymy. Zobaczymy, jakie to jest, jaka jest intensywność. No, obiera się dość ładnie.
Chodźcie.
Jest dość intensywny. Wystarczy tak go o, pacnąć i ma naprawdę bardzo ładny kolor. Ładnie wygląda na policzkach. Nie wiem, jak Wy tutaj widzicie, ale ma taki delikatniutki, zresztą na tym. Myślę, że lepszy test będzie przy użyciu normalnego podkładu. Ja zrobię oczywiście Wam makijaż jeszcze z, z tym różem na pewno. Póki co ja jestem na tak, kolor bardzo mi się podoba, jest taki właśnie um, różowawo, um, nie różowawo pomarańczowy, jak, jak ten Pearlescent Pink, który mam z Wet n Wild, a bardziej taki właśnie um, w stronę takiego różu chłodnego. Um, I mm, tak. Póki co to jestem na tak. Bardzo przyjemny, ładny kolor um, i kosztował mnie grosze, więc no zdecydowanie na tak. Nie trzeba wydawać e, sporych jakichś tam pieniędzy, żeby mieć dobry róż do policzków. Zresztą, wiecie, to tylko jest róż do policzków. Nie oszukujmy się. E, nie można tutaj dużo zepsuć. E, I ostatnia rzecz, e, której jestem chyba najbardziej ciekawa, to pomadka, z tego względu, że wiecie, jak to jest kupować z katalogu, czasami nam coś tam może nie wyjść. Kolor jest taki, tak to wygląda. Nie wiem, może trochę za różowy dla mnie, <laughs> ale zobaczmy. I tak to wygląda. Nie mój kolor. <laughs> Mm, zdecydowanie nie mój kolor, kochani. Kolor jest ładny, nie zrozumcie mnie źle. Kolor jest bardzo ładny, ale ciut, ciut za jasny, ciut zbyt różowy, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Ja em, takich kolorów nie używam, em, ale kolor nie jest brzydki i myślę, że em, do makijażu takiego delikatnego, lekkiego, em, wiosennego, wiecie, na co dzień to kolor jest świetny. Ja ogólnie uwielbiam formułę tych pomadek. One nie są długotrwałe, broń Boże, nie przetrwają pewnie nawet i godziny, nie przetrwa ta pomadka na moich ustach pewnie nawet dobrej godziny, bo ona się no, zjada tak jak każda inna pomadka, która ma tak kremową konsystencję, ale właśnie za tą kremową konsystencję ja tą pomadkę uwielbiam, ponieważ jest bardzo nawilżająca, nie wysusza mi ust i wy... nadaje ustom taki soczysty wygląd, taki, wiecie. I to mi się bardzo podoba. Myślę, że z nieco ciemniejszą konturówką pod spodem to może być naprawdę piękny kolor. Także nie będę jej skreślać, nie będę, nie powiem, że nie podoba mi się, bo podoba mi się, jest bardzo dziewczęca. Bardzo dziewczęca, bardzo delikatna, różowa i bardzo kremowa. Piękna, kremowa. Także myślę, że ja ją jeszcze wykorzystam, na pewno ją wykorzystam w nadchodzących miesiącach. I tak to wszystko, kochani, wygląda. Ja naprawdę... Jedna uwaga na temat tego kremu to uczucie na skórze nie jest fajne. Ja nie lubię czegoś takiego.
Tak myślę sobie, ten ultramat to nie wiem skąd im się wziął. Chyba tylko po to jest w nazwie, żeby przyciągnąć ludzi, którzy szukają takiego produktu, który właśnie miałby właściwości matujące, natomiast on takich właściwości nie ma. Przynajmniej nie na mojej skórze. I teraz, kochani, ja myślę sobie, że może on byłby ok pod podkład. Przetestuję go, dam Wam oczywiście znać, kochani. Starczy tego gadania, bo jak zwykle rozgadałam się i filmik będzie o trzech produktach, a dwadzieścia osiem minut pewnie będzie trwało coś w tym stylu. Także kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście dam Wam znać, jak to wszystko po pewnym czasie będzie się sprawdzało. Um, oczywiście minus pomadka, bo pomadka była tylko i wyłącznie um, testowana pod względem koloru. Um, to tyle, kochani. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Pa. Ah, ma picie.
Okej. Pa, pa!
Papa.
Pa! <laughs>